Siemanko, tu Retro Burger. Dzisiaj zobaczymy sobie, jakie to giereczki są w tej konsolce od Borsuka. Giereczki są takie typowo nesowe, jest 220 gierek. Gierki się nie powtarzają, co jest fajne, bo każda jest inna. I zobaczmy sobie, może tu jakoś mi złapie ostrość. O, chyba tak. Tak będzie najlepiej. No i pokażę wam te najlepsze giereczki. Carly Monkey. Chodzimy sobie taką małpą. No i napierdzielamy do... Jednym przyciskiem skaczemy, drugim strzelamy. Mam nadzieję, że dźwięk z gierki słychać. Skaczemy po takich platformach. O, zabił mnie. Dobra. Teraz pokażę wam wyścigi. Tu były gdzieś fajne motorki. O, są. No i jedziemy sobie motorkiem. Poczucie pędu jest. Puf. Aż kurde, trzeba było w lewo jechać.
O kurde, i był jakaś przeszkoda była. No wbrew pozorom nie są to łatwe giereczki. Takie popierdółki. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Co chciałem wam... Aha! Shooterki wam chciałem pokazać. Tu jest fajny shooterek. Shooterki są fajne na tej konsolce. Ale już mnie zabił. Tylko że mi jest ciężko grać, bo ja patrzę się na obraz z telefonu, a nie z konsolki. To muszę pilnować, żeby było dobrze. Ale shooterek fajny, o. Są power-upy, jak najbardziej. O, teraz mamy taki power-up. No jest kilka tych shooterków. Tam jeszcze był jeden taki fajny. F22. Ten jest trochę prostszy, ten trochę łatwiejszy. Tu wystarczy trzymać naciśnięty przycisk i samo strzela. No i też mamy autofire, też mamy power-upy. A, continue. Tam dalej jest boss. W tym pierwszym shooterku też jest boss. Także bossy są. No, gry takie powiedzmy nesowe, ale fajne. W tego shooterka lubię sobie pograć. Kiciu, a nie mówi pancio do ciebie. O, może mi się uda dojść do tego bossa, żeby wam pokazać. No, ten jest taki trochę bardziej spokojniejszy. Kocie, nie szalej.
Dobra, co by wam tu jeszcze pokazać? Może o, tutaj jest. Tu jest jaka niby bijatyka chodzona. Ciach, ciach go. No, do przodu i tu mamy kop. No, gin, gościu, dobra. Dalej jedziemy. To jest też fajne, Super Hero. Jedziemy sobie czołgiem. Mario czołgiem. <laughs> Panowie, Mario czołgiem. No jak nas zabije, to zamieniamy się w zwykłego i mamy Castlevanię teraz. O, teraz się zamienimy znowu w gorszego. Ale zabił mnie. Taka popierdółeczka też. No mamy też sporo gier logicznych, rewersi, czyli tak zwane warcaby. O, już mnie zbił tu. Ja w to nie umiem grać, w warcaby nie umiem. Wolę szachy grać. Szkoda, że nie ma szachów. Dobra, co tu wam chciałem jeszcze pokazać?
O, to jest fajne. To są fajne wyścigi ze strzelaniem. Jednym strzelamy, drugim gazujemy, ale to trochę jest do dupy, bo jeden przycisk jest pod drugim i trzeba się puścić gaz, żeby strzelać, chyba że jakoś. No i te strzały też mamy limitowane, już wykorzystałem. Kto lubi takie wyścigi, to jak najbardziej może pograć. A mi tu teraz ciężko przez telefon grać. Tak pokazuję wam, jakie są. O, tenis jest jakiś. Takie wyścigi. Jakiś goalkeeper jest. O, to też jest fajna gierka. No, tu chodzimy takim, zbieramy te serduszka. Przenosimy się tymi teleportami i musimy uważać na tych. O, coś mnie zabiło. Różne karty też są. Tu jest chyba pasjans. Tu było też gdzieś Battle City. Taka gierka a la Battle City. To gdzie ona była? No jest tyle tych gier, każda jest inna i trudno się zorientować, które jest co.
Gdzie było to Battle City? O, tu są jakieś czołgi, ale to nie były te czołgi. Tam były lepsze. No, ale też o. Jedziemy czołgiem i strzelamy. Zbieramy różne rzeczy. Takie. Tu te motorki pokazywałem. Karty. Jeszcze tak wam przelecę wszystkie giery. O, hokej jest nawet. Też taki alanesowy ten hokej jest. O, ładuj. Ja nie wiem nawet, którym jestem. <laughs> Ale nie do swojej bramki. Taki hokej. Tu różne popierdółki. Tu znowu karty. Szkoda, że nie ma Tetrisa, bo... Ale Tetrisa chyba wygrał Kahir, z tego co pamiętam. O, tu jakieś rekiny. Higway Racing to jest to chyba takie nesowe. Też wyścigi.
No to było na NES-a, pamiętam. Tylko nie pamiętam, jak się to nazywało. Dobra. Lecimy tu dalej. Tam jakaś gra w łowienie ryby. O. Takie proste giereczki. Znowu karty. Nawet Hangman jest. Tylko że nie po polsku oczywiście. No, jakiś pinball. Ale ten pinball jest niegrywalny. O, tu są chyba te czołgi. No, które przypominają Battle City. Ale mnie zabił. One przypominają Battle City. Ale czemu on mnie zestrzeliwuje? Patrzcie, jaka menda. Albo może ja złym przyciskiem strzelam. To trzeba tym strzelać. Dobra. Lecimy dalej. Karty znowu. Tu jakieś shooterki poziome. Wyścigi poziome.
Tu jest ten shooterek. No, także tyle to jest, tyle tu gier jest. Takie to są gry. Mi się konsolka <laughs> podoba, bo jest dużo gier niepowtarzających się. Także można pograć. No tu jest jeszcze jakiś shooterek. Zobaczymy, co to jest. A, taki. A, jak podjedziemy, to możemy strzelać. A, ale to nie dla mnie. No, także widzieliście mniej więcej, jakie gierki. Także dzięki za oglądanie. Retro Burger. Trzymajcie się, hej.